Sander chce, żebym pokazała, bo się bardzo napracował.
Tak, jest to prezent wagi ciężkiej dosłownie.
A ja wiem, co tu jest.
Handmade pakowanie, więc...
A mogę zgadnąć? Jak zgadnę, to...
Dobra, masz jeden strzał.
Jak zgadnę, to to dla mnie jest. Zostaje.
To jest tak dla ciebie, ale...
KitchenAid, ponieważ przywiozłam z Ameryki zły i nie mogę go używać. A tutaj końcówka do mięsa. A tu końcówka do... Nie wiem.
A, czyli jest niespodzianka.
Ale to jest do mięsa, a tu jest KitchenAid. Tak czy nie?
Jesteś bardzo bystrą dziewczyną.
Tak?
Wiek ci służy.
Tak jest?
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Ale tak jest?
No nie wiem, sprawdź.
Dobra. Urodzin ciąg dalszy. Balony, tort już jest w lodówce od René. Bardzo mi miło, dziękuję wam bardzo. Ale jak czytam te wszystkie liściki do mnie, to nie dowierzam. Z okazji twoich 30. urodzin. Jak to brzmi? Ja w głowie mam nadal 22. Serio.
Randce między mną a moją żoną, kiedy wymyślaliśmy sobie, co byśmy chcieli na swoje 40, bo ja już mam 40, a ona na 30 urodziny i było milion pomysłów i jednym z pomysłów było to, że chciałaby bardzo, żeby na jej 30 urodziny zaśpiewał dla niej ktoś wyjątkowy, dlatego teraz wszystkich was zapraszam do oklasków, ponieważ wkracza gość specjalny. Wielkie brawa! Panie i panowie, Urszula!
Cześć. Tak przychodziłam z tragarzami. Cześć, kochanie. Był bardzo zdesperowany.
Oj tam, oj.
Albo coś przeskrobał, albo naprawdę bardzo, bardzo cię kocha. <laughs> Myślę, że to drugie jednak to. Ale popatrz na mnie, czy nie widzisz, że ja
Dla ciebie!
nie boli bardzo pięknie.
Dla ciebie!
Mogę pokonać strach.
Dla ciebie!
Uśmiech anioła mam.
Dla ciebie!
Ale miło mi, że posłuchacie, mam dla was coś.
O!
A, i 14 lutego są preselekcje do Eurowizji.
Kto zjadł 5 posiłków, głosuje na
Commercial break będzie, jak pani ginekolog zaśpiewa. To wtedy głosujemy wszyscy.
Źle zacząłeś! Uwaga, frajerzy!
Ile macie tego anyway?
Właśnie tego mi brakowało ciebie!
Od kiedy jesteś obok, czas nie liczy się. Nieważne jak i nieważne gdzie, bo z tobą biorę życie takie, jakie jest. Oh, oh, oh.
To był maj, pachniała Saska Kępa, szalony zielony dzień.
Try, try, try.
When the days of are on the right, young toxic, I'm stupid, I'm the days of the poison, I'm my thing to you, but you know that you're toxic.
I puszczasz im moje piosenki, tańcz, muzykę disco albo sprawdź, to nie wszystko. Będę się
Głośniej! Głośniej!
My z Marasem do tej piosenki to klubę rozwalaliśmy. Wiesz, co lubią wszyscy chłopcy. Coco Chanel, Mademoiselle. Wchodzę w ciebie jak woda w gąbkę. Skarbie wygląda wspaniale, ale
tylko przecież wiesz, możesz wszystko, masz co chcesz. Teraz tylko wyłącz mnie, to są tańce, więc się wie. Dziś jeszcze spotkamy się, DJ puści mnie z konsoli. Póki co skarbie pozwolisz, rób co musisz, tańcz do woli. Nikt ci tego nie zabroni, po co ktoś miałby to robić? Każdy lubi tańcz, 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 tańcz.